No i właśnie mówię, że ci hodowcy, kurde, z miejsca powiedzmy 10 w dół nie umieją się pohamować właśnie, żeby gołębie trzymać w domu, w gołębniku. Ciężkie loty przychodzą, wycofać te gołębie, tylko na siłę pchamy, kurde, żeby było w tą niedzielę konkursy zdobyte. A to tak nie działa, to trzeba oszczędzać te gołębie. Też tak słyszę, kurde, że ktoś, kto ma dużo gołębi, to albo źle leci, albo dobrze leci, nie?
Mhm.
Źle lecą dlatego, że nie mają oka na wszystko, ale są hodowcy, którzy mają oko na wszystko. Może mieć 200 gołębi, ale i umie wyłapać te wszystkie ogniwa dobre w tym gołębniku, nie?
Mhm.
I zadba o te gołębie, nie? No i pamięć trzeba mieć. Albo jak ktoś nie ma pamięci, to niech ma, od rachmistrza bierze co niedzielę wyniki, niech se pisze, jakie gołębie, tak, jakie gołębie lecą.
Rozpisuję.
Bo ja tak robię na przykład, to mam rozpiskę i każdy gołąb jest napisany, który ma konkurs, jaki ma koeficjent na danym locie.
Mhm.
I ja na bieżąco wiem, że to kategoria A już się kroi, czy kategoria B już się kroi, a nie na koniec sezonu przychodzi wyniki składać, wow, to ja mam takie wyniki, ale ja już gołębia nie mam.
No, <laughs> dokładnie.
No to ile razy tak jest, nie? Tak samo jak mówię, Olimpijczyka. Olimpijczyka zdobyłem i też aluzje, tak powiem, delikatnie były pod moim jakby osobą, bo jako dwuletni gołąb on mi zrobił jedynkę. Dla mnie to był już sukces, że na oddział już robi jedynkę gołąb, który taki młody, nie? Później zrobił dwójkę, później znowu chyba jedynkę zrobił. No i super, kurde, leciał, już jako dwuletni ten gołąb.
A czym jakby pan się też kieruje, na przykład wybierając gołębia, że ten gołąb jest odpowiedni do lotu?
Już właśnie tylko skończę tą myśl moją.
Okej, okej.
No i ten gołąb na 700 już miał nie iść, bo to w sprincie on był w B w kategorii na 700 miał nie iść, nie?
Mhm.
A ja naprawdę przez pomyłkę go dałem na pierwszą 700. I siada mi czwarty gołąb na gołębniku z 700, odbity, kurde, patrzę, nit. Nieważny gołąb. Ja mówię, jak nit? Tak, taki gołąb i nit? Ale patrzę na numer, ja mówię, ja pierdykam, ja jego włożyłem na 700.
Mhm.
Miał zostać, bo on fajne wyniki szykował, nie?
Mhm.
No i pomyliłem się. No i to jest ta właśnie moja pazerność, nasza, wszystkich. Ja też tak mam. No i on ten 700, kurde, zrobił konkurs, to chyba był 16, no a w czołówce był też na oddziale, nie? I za chwilę była krótki kilometraż, też poprawił i 700 następna była. Łatwa 700 z wiatrem, o 13 gołębie siadały już na 700, nie? I go dałem do serii jeszcze na ten. Przywiozłem go z Ukrainy po tygodniu czasu. On na Ukrainie wylądował, ten gołąb.
Masakra.
To szczęście było takie, że tam chłopaki w Rzeszowie, na samym tym cypelku, na samym dole tam ten, oni na Ukrainę tam jeździli, tego gołębia tam gdzieś znaleźli, nie? I dzwonią do mnie, że mają takiego gołębia. Ja kurde, dwuletni gołąb, mówię, złapali go, aż nie chciało mi się wierzyć, nie?
No ja mówię, że jadę po niego, nie? Aha, żeby pocztą mi wysłali, nie wyślą pocztą, masz przyjechać. No ja mówię, dobra, to przyjadę. Nie? No i pojechałem tam, było ponad 500 km czy 600 km było w jedną stronę tylko, nie?
Sporo, sporo.
Chłopaki się tutaj dziwili, nie? Ja mówię, no ale jak kurde, on mi zrobił takie trzy konkursy super, no to jak to, nie? No i przywiozłem tego gołębia w środę wieczorem, czwartek rano do gołębnika i obloty były, nie? A on z gołębnika wyleciał na ziemię, spalony cały, nie umiał latać w ogóle, taki spalony był, twarde mięśnie, ja mówię, ja już po gołębiu.
Mhm.
A za rok się odwdzięczył, dopiero jedynki bił.
O, ale czyli odbudował się.
Odbudował się, dobry organizm, dobry gołąb, nie? Odbudował się, no i tak, że złoty medal zdobył jeszcze, nie? Na tym, nie? Ale to cała rodzina, bo jego ojciec jest u mnie też wyśmienicie leciał, też same czołówki miał, nie? No ale to pokazuje to, co ja właśnie mówię, że dajemy gołębie na lot za wszelką cenę, a łatwy lot każdy ten...
Mhm.
Ale jak jest rozpiska i pod jakimś tam kątem lecimy, czy A, B, czy B, czy C, no to trzeba regulować tym gołębiem. Kiedy go dać, kiedy go nie dać, nie?
Mhm.
Tylko że ja na przykład też rocznej gołębi nie daję, jak wspominam, często i gęsto powtarzam, czwarty lot, piąty lot, 4-5 lotów zaliczą i nie daję.
Mhm.
Ale u mnie nie ma czegoś takiego, że nie daję i nie daję, tylko że jak wywózki są, treningi, to one tak samo pracują. One w każdej chwili mogą pójść na lot. I tak samo te gołębie, które stare z kategorii zostają w domu, to one są na wywózki na 70 km, na 50 km wywożone.
Mhm.
One ciężko cały czas pracują. On nie może być zastany, nie? No niektórzy też mówią, koledzy, jak tu widzą, jak ja robię. Przecież roczny, na roczny mam inny gołębnik, już są wycofane, a ty dalej męczysz się, idziesz i łapiesz i pakujesz te gołębie przez to i czasu, i zdrowia, nie? Przyjdzie jeszcze jeden może lot, łatwy lot, muszą iść na ten lot, nie?
Mhm.
Ale muszą być łatwe loty, nie? A później jako dwuletnie naprawdę. To jak mistrza Polski zrobiłem, to gołębiami dwuletnimi. Jako roczne one nic nie pracowały i byłem nawet na nie zły, bo nawet jak poszły na loty, to one konkursów nie miały czołowych, ale jako dwuletnie to jak mistrza Polski zrobiły, no to już musiały fest latać dobrze, nie?
Mhm. No to już konkretne.
Tak.
A które loty pan bardziej woli? Właśnie te 100-400 czy te wzwyż?
Nie boję się też i 500. Na 500 500 w kategorii B mi pomagają też, nie?
Mhm.
Ale 700 to już jestem bardzo słaby, bardzo słaby. Przylatują te gołębie, jeszcze tam na szczeblu oddziału jakieś konkursy zrobią, że potrafią utrzymać tą szpicę na oddział, na pierwsze miejsce, na drugie miejsce na oddział jeszcze.
Mhm.
Ale słabe, nie mam, na długi dystans nie mam gołębi. No samo to zrobiło, że z kategorii B tego mistrza zrobiłem i samo się nakręciło, że zrobiły się te sprintery typowe takie, nie?
Mhm.
Do kategorii A i do kategorii B, nie? Sprintery, nie? A kategorii C dobrze też podlatuje, no bo z reguły są łatwe loty. Już nie ma czegoś takiego, żebyśmy w ciężkich warunkach wypuszczali te C, nie?
Mhm.
No to i dają sobie radę też, nie? No szkoda, bo nie pokazałem, że są te gołębie dużej budowy przede wszystkim, nie?
A. Mhm. A jakieś loty z Barcelony właśnie, co w tym roku też były z San Marino. Puszcza pan na takie, czy...
Kiedyś próbowałem, latałem i byłem nawet zadowolony, ale mówię, samo ta kategoria AB wyparła te gołębie, bo już później nie chowałem tych gołębi, nie, młodych po nich nie chowałem, nie rozmnażałem w tym kierunku, nie?
Mhm. Mhm.
Bo uważam, że się nie da wszystkiego za rękę złapać, nie? Tak samo w GMP. Wynik miałem, w zeszłym roku było ciężko w GMP, bo było powiedzmy 7 lotów i 7, nie było żadnej dyskusji manewru, że gołębie nie ten, nie?
Mhm.
I tam na jednym locie właśnie na 700 jednego gołębia mi brakło do GMP. W tym roku się troszkę postarałem, bardziej uwierzyłem w te gołębie, trochę lepiej, inaczej przygotowałem, zwłaszcza samice, nie? Bo samce to już w ogóle nie lecą na 700, ale samiczki, nie? No i posiadałem na komplecie, no jestem 30 chyba tam przodownik, czy 29 przodownik w Polsce, nie? W GMP, że udało mi się zamknąć. Też jestem bardzo zadowolony, bo do GMP trzeba mieć te gołębie już wielodystansowe.
Mhm.
Na krótki dystans i właśnie na ten długi, kurde, a ja nie mam tych gołębi, na długi dystans zwłaszcza, nie? Tam nie mam się czym podeprzeć, nie?
Okej.
Możemy tu jeszcze porozmawiać na temat warzyw, co ja podaję tym gołębiom cały tydzień, nie?
O, fajnie.
Bo to dużo ludzi się też i dzwoni i się pyta, nie? Ale se chwalą. Co jest tak? U mnie, tak jak program podam, jak tu podaję, nie? To w niedzielę satochol, mała karma i to wszystko jest, koniec.
Mhm.
W poniedziałek idzie u mnie na karmę maślanka i to jest poniedziałek i wtorek, nie? Maślanka do maślanki dodaję. Kiedyś to trochę inaczej robiłem, teraz troszkę inaczej. Składniki są te samiutkie, tylko inaczej. Znaczy, przedtem czosnek przez zimę cały słoik zasypywałem, zmiażdżyłem go, zalewałem miodem i to stało, nie?
Mhm.
A teraz już mi się nie chce aż tego tyle robić, to cały czas świeżą główkę kupuję czosnku.
Mhm.
I to tak wygląda. Maślanki, 2 litry maślanki robię, główkę, nie ziarno, tylko główkę czosnku, też wyciskane jest. Mam chrzan urobiony, to już chrzan jest zalewany tym, no, olej z ostopestu i no spirytus powiem, no.
Mhm.
Spirytus, 90% najlepszy to jest ten spirytus taki swój 80%.
Mhm.
Chrzan zmielę, tym spirytusem 3 dni zalewam, 80%, żeby go przegryzło, a później dopiero z tym olejem ostopestu zalewam to, nie? I to stoi w słoiku, u mnie akurat jest w spiżarce, tam nie, ani nie musi być chłodno, ani nie musi być ciepło, nic mu nie szkodzi, nie zepsuje się, nie?
Mhm. Mhm.
I na te dwie maślanki daję właśnie później dwie duże takie łyżki te drewniane, tego chrzanu jeszcze do tego, nie?
Mhm.
No i to wszystko. I dodaję do tego jeszcze drożdże zwykłe, te piekarnicze takie, nie? W sklepie.
Mhm.
To one teraz chyba troszkę więcej kosztują jak złotówkę, nie? No średnio około złotówki kosztują, nie? Zależy za. I to jest poniedziałek, wtorek. Środa, czwartek u mnie jest podawany, to już jest ta właśnie mikstura z warzyw, ale to jest świeże.
Mhm.
Dzisiaj kupuję buraczki, marchewkę, porę, seler i dzisiaj podaję.
Dzisiaj podaję.
I w tym roku jeszcze podawałem pokrzywę. I właśnie, że to jest bardzo dobra ta właśnie pokrzywa. Dużo pokrzywy do tego podaję.
Mhm.
Plus minus gdzieś około 60% buraków, bo na buraczki stawiam. Czemu buraczki? Buraczki układ krwionośny ten wzmacnia niesamowicie. I ma dużo żelaza przede wszystkim.
Mhm.
Ja już żelaza nie muszę kupywać, nie muszę podawać, bo jest w buraczkach, nie?
W buraczkach.
I jeżeli ktoś zacznie podawać te warzywa, to zobaczy, że w pierwszych dniach może nie będą jeść tego specyfiku tak zwanego.
Mhm.
Ale jak już przychodzą, kurde, 2-3 tygodnie, to one korytka wylizują. Ja mam aluminiowe korytka właśnie po to, bo zawsze są do mycia fajne, nie?
No, no.
Tych drewnianych, plastikowe też są dobre zresztą, nie? Ale jakieś tam drewniane raczej nie zalecam, bo to wszystko jest mokre, a to jest świeże, nie?
Mhm. Mhm.
I one są te korytka wylizane. Niektóre nawet, proszę, mało tego, bo ktoś się dziwi, owies. Podajesz owies, kurde, i że jedzą, nie? A u mnie nie jedzą owsa.
O.
Ja zawsze mówię, że trzeba umieć oszukiwać, ale gołębie.
Mhm.
I teraz jeżeli one cały czas są, ziarno u mnie jest nasączone, czy maślanką, czy warzywami, a cały tydzień są nasączone, to one ten owiec też jedzą, bo tam jest ten właśnie przysmak tego warzywa jakiegoś, nie?
Mhm. Mhm.
I on chętnie to zjada. Ale jak już podam suchą karmę, a w lecie owsa nie zjedzą. Nie ma możliwości. Tam no, sporadycznie dziubną, nie? Ale nie zjedzą. Ale jak na warzywach, na tym to jest super, nie? A zwłaszcza w piątek jeszcze, bo w piątek dostają u mnie też na karmę, to jest ten propolis, rozrabiam sobie sam sobie, propolis rozrobiony, na spirytusie to wszyscy wiedzą jak, ale później robię taką miksturę, że propolis inaczej. Słoik litrowy, do tego dodaję z maja, bo w maju zbieram kwiatki zmielone, zalane tym miodem.
Mhm.
3/4 jakieś, pół, więcej pół jak słoika tego kwiatu. Do tego dodaję 2 cytryny, wyciskam z soku 2 cytryny i około 2 setki tego z tego propolisu. I to wymieszam i później w piątek to na karmę daję rano i wieczorem, nie? To są na drogi właśnie oddechowe. I znowu jest karma namieszana, słodka, bo to jest wtedy słodkie to.
Mhm.
I owiec kapitalnie jedzą. Nawet tak zwane plewy też zjedzą to wszystko, nie? I to buduje właśnie te gołębie, nie?
I tak niezmiennie od ilu lat cały czas ta sama receptura?
4 lata.
O.
Przez 4 lata to podaję i to już dawno opowiadałem też publicznie.
I dużo telefonów mam z podziękowaniami, że to rzeczywiście się sprawdza i daje to efekty, nie? Bo jeszcze raz tylko powtórzę, te wszystkie środki, które probiotyki podajemy gołębiom, nie krytykuję, broń Boże, zachwalam to, tylko że więcej pracy kosztują.
Mhm.
Bo tak jak mówię, więcej oblotów i to trzeba popracować, ale efekty też są, naprawdę są też dobre, nie?
Mhm.
A przy moim tym, no, nie, nawet młody hodowca, który będzie dawał, to nie przebiałkuje tych gołębi, nie przedawkuje, bo to jest natura i ona wydali z organizmu wszystkich ten.
Dokładnie.
A inne jak specyfiki podajemy, to musimy się dobrze z ulotką zapoznać, wiedzieć, co tam jest, jaki składnik, jaki producent zaleca, ile.
Dokładnie.
Tylko że my hodowcy mamy to do siebie. Producent zaleca 5 gram czegoś tam.
To damy 10, będzie lepiej.
Będzie lepiej, będzie szybciej.
<laughs> Tak.
Bo też tak było, też tak robiłem. To jest nieuniknione, wszyscy tak robią, nie?
Mhm.
A z kolei jak ktoś wymyśli, no to dobra, to damy teraz może mniej. No ale jak damy mniej, to nie zadziała.
Mhm.
I to jeżeli te środki kupujemy, zapoznać się z ulotką, bo trzymać.
Tak. I trzymać się dawek i tak dalej.
No.
A też warto wspomnieć, że pan ma też biznes, więc jak to pan w ogóle łączy właśnie biznes z gołębiami, bo pracy jest.
Pracy jest, ale to jest tak, że gołębie muszą. Nie ma czegoś takiego, a dzisiaj nie jestem zmęczony, nie dam rady, bo oblotu zrobić nie będzie. Nieraz pod gołębnikiem usypiam naprawdę, czy tutaj na tarasie ze zmęczenia, zwłaszcza po południu, już jestem tak przemęczony, ale musi być oblot, muszą być zapakowane, muszą być wywiezione, po prostu musi to być. To jak hodowca nie ma na to czasu, to później nie obwiniajmy kogoś, że ktoś źle wypuścił, że ktoś lepiej leci. Musi być praca. Wszyscy mistrzowie jedno i to samo mówią.
Mhm.
Nie ma pracy, nie ma kołaczy.
Dokładnie.
Pierwsze co to musi być materiał, bo musi być materiał, dobry gołębie, a po drugie dużo pracy, nie?
Pierwszy materiał, drugie praca hodowlana i trzecie gdzieś tam dopiero te suplementy i
Tak. Tylko suplementy jak podajemy, zgadza się?
mikstury suplementy.
To jest to samo, nie?
Mhm.
Bo ja tak twierdzę i mówię i robię. Czy typu buraczki czerwone, te warzywa, czy typu te maślanki, to ja cały sezon podaję.
Mhm.
To nie jest tak, że ja sobie tylko w czasie lotu. I tak samo jak uważam, że suplementacja dla gołębi no też musi być w sezonie minimalnie, ale ten organizm musi być przyzwyczajony przy podawaniu tego. Nie, że później tydzień przed lotami zaczynamy hodowcy, walimy, bo to...
Mhm. Tak. I szok organizmu i on wtedy nie wie, co się dzieje w ogóle.
Dokładnie. No. To powiem też taką Ciekawostka, by ktoś nie wierzył w moje słowa. Ja, jak wspominałem, 8 marca łączę. Dwa loty lecę z gniazdówki.
Mhm.
Bo u mnie na oddziale w zasadzie rok w rok, jak nie pierwsze serie mam, to na pewno drugie.
Mhm.
Ale dalej nie mam. I z gniazdówki. I się też, a chłopaki już lecą wdowcem, nie? I jak to jest możliwe, nie?
Mhm.
No jest możliwe z gniazdówki polecieć bardzo dobrze, nie? Jest tylko kwestia motywacji. No, trzeba zmotywować tego gołębie, no fakt, no. A polega to u mnie, to też żadna tajemnica, polega to na mnie, u mnie to tak, że mają młode i w sobotę już jeść nie dostają gołębie w ogóle, nie?
Okej.
Jak mają młode. Żeby to nie było, że jak wdowce, bo jak wdowce to później dostają jeść, ale jak mają młode, to nie dostają w sobotę jeść i gołębie łapie do skrzynek, są przed gołębnikiem stare samce i samice i wtedy daję gołębiom jeść.
Mhm. Mhm.
Sypię.
Mhm.
Gołębie są już takie pół do oddzielenia, takie duże, część już jest na dole, część jeszcze w tym, nie? I sypię jeść. Parę sztuk tam gołębi zostawiam w gołębniku, typu te słabsze, które wiem, że ich konkursu mi nie zrobią.
Mhm.
One jedzą, szum robią, młode piszczą, a te w koszu buszują niesamowicie. One aż kosz wchodzi, są tak podpuszczone te gołębie, nie?
No.
I zabieram karmę, za chwileczkę to samo powtarzam, żeby utrwalić tym gołębiom starym, co w koszu siedzą, że te, nie? Po 10-15 minutach znowu to przychodzę, znowu podsypuję, znowu młodziki piszczą, a te chcą karmić, nie? Ale ta metoda jest tylko na dwa loty.
I później już...
I nie działa. Później ja już próbowałem, właśnie na trzy loty też, nie? No bo jak wychodzi fajnie na dwóch lotach, no to ej, to dawaj trzeci lot.
Mhm.
Gołębia nie oszukasz tak. One już wiedzą na trzecim locie, co jest grane.
Już nie chcą <laughs> współpracować.
<laughs> Nie chcą, nie.